twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Ok, i teraz zobaczcie. To, co yy, tu jest, o. To, co najbardziej interesuje, to tak, słuchajcie, tu mamy wyloty, nie, wylot powietrza jest tutaj. Aj, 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 tu mamy napęd. Dobrze mówię? Czy napęd jest tu? Co tutaj jest? Tu jest napęd dyskietek, czy napęd... Tu jest napęd, napęd płyt, czyli teoretycznie w napędzie, napędzie płyt byśmy zrobili o wylot chłodzenia, bo tutaj już nie dojdziemy i tu byśmy sobie zaraz zrobili U S B-ki, ale nie, moment, a nie, bo jest chłodzenie wychodzi dalej. No chyba, że jeśli ja bym przekręcił ten radiator, to wychodzimy wtedy idealnie w miejsce oryginalnego wylotu powietrza. O, widzicie? Ale tu jest za wysoko, dobra, to by się należy wycięło. I w tym momencie mamy, mamy, o, to będzie widać na tej, na tej kamerze, tak, zobaczcie. Tutaj mamy radiator i tu by nam wyszło ładnie to. U S B-ki by wyszły i H D M I w napędzie. LAN, LAN by nam tu wyszedł tu. Do tego nie mogę zrobić, bo tu jest taki wspornik. No dobra, tylko teraz tak, najważniejsza rzecz, taśma matrycy. Taśmę matrycy mamy tak czy jak mamy na środku. Gdzie jest ta taśma matrycy? Moment. No to jest płyta, a tu jest taśma matrycy, dobra. Zobaczmy sobie.
Taśmę, ja to wiecie co, tą taśmę matrycy sobie może już wezmę, zdemontuję. I tak, i zobaczymy, i co ja mogę z nią zrobić, bo tu się będzie yy, od taśmy matrycy wszystko nam. A gniazdo zasilania jak jest w tym Lenovo? Na stałe? Czy na kabelku? Hmm. Gdzie tu jest gniazdo zasilania? Moment. Gdzie ja mam gniazdo? A, dobra, gniazdo zasilania jest też jak X dwieście trzydzieści na kabelku. Dobra, pasuje. Zwątpiłem teraz właśnie, bo jakby było na płycie, to byśmy musieli jeszcze tu więcej pokombinować. Ale dobra. Teraz tak, yy, taśma matrycy. Dobra, ją mamy już. Dobra, czyli tak, taśma matrycy jest montowana, ale lipa, ona jest z tej strony. Mm, hmm, hmm, hmm. Tu już się robi problem. Czyli muszę zrobić wentylator. Czyli problem, nie problem. Zobaczcie. Musiałbym się maksymalnie zbliżyć. I teraz tak, jak wchodzą, jak nam tu wchodzą zawiasy. Zawiasy wchodzą nam tu. Ej, nie, dobra, będzie ogień. Bez, ojejku, miejsca. Bo jak ja bym sobie chciał zrobić tak, no to już nie, to już nie może być. Musi być, musi być tutaj, o. Musi być tak. Taśma matrycy ładnie nam wejdzie w to. Dobra, czyli taśmę matrycy mamy załatwioną. Yy, U S B. Będziemy musieli przerobić ten panelik. I tutaj wmontujemy sobie U S B i będziemy... O, zobaczcie, tak nawet może by zrobić. Cyk. Dobra. Teraz tak, powiedzcie mi, jak jest z włącznikiem tutaj. Yy, aha, o. Są plastik. A gdzie jest ta płyta? Musielibyśmy... Gdzie tu jest włącznik? Moment, jak jest włącznik? Włącznik jest... Tu jest. A, taki duży switch. Moment, raz, dwa, cztery. <clears throat> Więc co? Wykorzystałbym... A tym bym był w stanie nacisnąć... Ale nie, bo on będzie za krótki przecież. Dobra. Z włącznikiem coś wymyślimy. Eee, teraz tak, jak ja wyrzucę sobie ten metalowy wspornik, to nam ładnie... Mogę go tak już? A, mogę. Tylko moment, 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 żeby mi to teraz... Ale tu będzie...
Wtedy będzie troszeczkę nam... Nie, muszę to inaczej zrobić. Moment. Płaski śrubokręt. Cyk. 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 Okej, dobra. I teraz tak. To by nam tak nie weszło troszeczkę mi... O, ale zobaczcie, prawie od tego. Dobra. Czyli jakbyśmy mieli tak, to ta płyta by nam tu bez problemów. A ja nie mogę na przykład zrobić to w ten sposób. Z tej strony tu delikatnie wyciąć. Zrobić tak. Tu mamy jeden ten, ale to byśmy sobie ogarnęli. Tylko teraz tak. Jak my mamy... Nie mogę tak zrobić. Z tego względu, że ja muszę klawiaturę i touchpada podłączyć od góry, a ja nie przekręcę ich taśm. Czy jestem w stanie przekręcić? Moment. O, no dobra. Z touchpadem by tam jakoś może się udało. No ale co z klawiaturą? Z klawiaturą już byśmy mieli problem. Albo nie. Moment, bo ona jest... Tylko sobie tu zobaczę, jaka jest długa taśma. Można by wtedy przekręcić. Tylko jak przekręcę, znowu mi się zmniejszy długość tej taśmy. I znowu będzie mnie coś tu ograniczało. <clears throat> Moment. Jaka jest długa taśma od, aj, od klawiatury? Ona jest... A ona jest, moment. Ona jest tutaj składana jeszcze? Ej, zobaczcie, ona jest, ona jest tak złożona, ale czy ja sobie mogę to bezinwazyjnie zrobić? Więc w tym momencie mamy, jesteśmy w domu. Zobaczcie, o, ho, ho. <clears throat> Czy tak, czy tak, ale dobra, wyciągnijmy tą jeszcze klawiaturę i zobaczmy, jakby to tu wyglądało. Bo tak, a gniazdo zasilania też zaraz.
Hmm, jak one tu jest? Jakiś zatrzask. Co to tu jest? Dobra, cyk, cyk. Dobra. Odetnij ten zawias. A tu coś jeszcze jest? Śrubka jakaś? Jest. Dobra, jeszcze jedna. W tych X-ach wymieniać klawiaturę, to wiecie co to jest katastrofa. To po prostu trzeba ze wszystkim wyjechać. Od samego dołu lecieć. Obudowa dolna, płyta, zaślepka, zawiasy nawet trzeba wykręcić, żeby się dostać do klawiatury. Nie no tutaj no troszeczkę tak średnio powiem, średnio, ale dobra, mniejsza z tym. Moment, płytę sobie tylko wyciągnę, żeby nie namieszać. I teraz tak, cyk, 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 cyk. I teraz tak, co my tu mamy? Zawias może już wyjechać, czy jeszcze nie? Coś go tu blokuje. Dobra. W ogóle tą klawiaturę by trzeba sprawdzić przed yy, zamontowaniem. Jak przyjdzie ja, no, yy, nam jakoś ją kleić, żebyśmy zawału nie dostali, jak się okaże, że ona coś tam nie trzyma. Dobra, jak on się tu wyciąga? Cyk, cyk. Coś nam tu jeszcze. Eee, co to tutaj jest? Aha, tu jest jakaś taśma jeszcze do tego. Dobra, to sobie wykleimy. Ale słońce zaczęło świecić. Pięknie, ale będzie poświata. Aj, niech będzie. Dobra. I o co mi chodzi? Zobaczcie. Jeśli ja bym sobie zamontował to w ten sposób, to mam tutaj taśmę, która wchodzi mi. Musiałbym wtedy z... No i tu jest lipa, bo ja ją tak nie zamontuję. No, płyta musi być na odwrót. Nie jestem w stanie tego. No, czyli płyta musi być, proszę Was, tak, a to tak. I teraz jeszcze jedna rzecz, zobaczcie. Już będziemy mieć tą obudowę zamontowaną. To widzicie? Klawiaturę bym zrobił w ten sposób.
Tylko musiałbym coś czymś tutaj zjechać, żeby to jakoś wyglądało. Ale tu sobie coś, coś wymyślimy. No i ten panelik. Cyk. O. He, he, he. Dobra. Będziemy działać. Jestem po małej przerwie dwudniowej. Musiałem tam niektóre tematy pokończyć, więc co? Jestem z powrotem. A, tu sobie jeszcze chłodzenie odkręciłem, muszę dokręcić i pastę wymienić. Więc co? Eee, tutaj teoretycznie musielibyśmy zrobić tylko i wyłącznie tak, z tego względu, że tak, tu mamy te taśmy od tacki i nic innego byśmy nie zrobili. Tylko teraz tak, ja musiałbym ogólnie wszystko popodłączać, żeby zamontować tą płytę, bo inaczej się wtedy do niej nie dostanę. Dobra, wiecie co, zaczniemy sobie, muszę sobie te chłodzenie tylko tu ogarnąć, bo potem zapomnę. Będzie troszeczkę lipa. Teraz tak, najgorzej będzie z tą matrycą. A jejku, ja już tu zmieniałem to chłodzenie. Dobra, zobaczcie, tu jest pasta świeża i założony nawet kawałek tego. Dobra, człowiek zakręci. Dobra, dobra. Wszystko, wszystko tu było już. A, to zrobimy jeszcze raz. Gdzie wszystko tak jak powinno. Dobra, to sobie tylko troszeczkę tej pasty wrzucimy. No i co? I będziemy się brać za kombinowanie, żeby pi razy oko tą płytę tutaj zamontować jakoś. Tu będzie większy problem z tego względu, że trzeba będzie to wszystko jakoś popodłączać przed... No bo tak, będę musiał ją jakoś na klej zamontować, bo żadne gwinty nie będą mi tutaj pasować, więc będzie to trzeba wszystko podłączyć na krótko, włączyć, zobaczyć, czy, czy w miarę jest ok.
I tyle. Dobra. Jeszcze sobie tylko podłączę taśmę od chłodzenia. W ogóle w tych Lenowach dwieście czterdzieści, dwieście pięćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt. Zobaczcie, jaka jest tasiemka, nie? Od, od wentylatora. No już taka aby, aby, że, że szok. Dobra, no ale działa. Dobra, i teraz tak, kochani. Czyli wyboru za dużego nie mamy. Musi być ta płyta tutaj. I teraz tak. Jakby to najbardziej pasowało. Tak czy siak to musi wylecieć. Nie ma, nie ma siły. I teraz tak, dobra. Zrobimy to w taki oto sposób, tylko żeby mi teraz nie pękło od dołu. Dobra, zobaczymy, co się będzie dziać. A nie, a się dziura zrobiła od spodu. Że ona tak by była, bo jest ta tulejka wyżej. No ale dobra. Ale miękki ten plastik jest. Nie jest, nie jest źle. To może bym to zrobił. Dobra, tymi większymi czy mniejszymi. Dobra, wytniemy sobie to tak. Dobrze, że nie pęka jakoś mocno, a to odchodzi od tego. A jak ja bym całkowicie tu wszystkie te rowki zjechał i zrobił ją na płasko, ale co to mi da? No da mi dużo, bo... Moment, żebym się teraz nie zakręcił. Co to mi da, jak ja będę mieć niżej? Tak, da mi dużo, dobra. Trochę więcej roboty, chociaż nie, nie będzie najgorzej. Widzicie? O, te wszystkie rowki. Cyk. I mamy w tym momencie, no, trochę ta dolna obudowa będzie nam falowała, ale wiecie co? Plusem będzie to, że będę mieć ją niżej i będzie można troszeczkę więcej pomanewrować, bo ja jeszcze muszę tu baterię gdzieś wkomponować i teraz widzę, że baterią będzie, będzie mały problem, ale moment, ja tylko sobie muszę jeszcze baterię naszykować. Poczekajcie chwilkę, bo jeszcze baterię muszę wziąć.
Okej. Teraz tak, zobaczcie, to, nie, to jest tanie. Sobie kiedyś zaznaczałem te siedemnaście tysięcy ma pojemności, ale teraz tak, ona, ona jak jest montowana? Ona jest montowana, yy, tak, dobra. Yy, cyk. To jest na pewno ta bateria? Nie, no tak. Moment, moment. Czy ja się tu jeszcze nie zakręciłem? Mam od dwieście czterdzieści, ale z tego, co mi się kojarzyło, to to były te same baterie. Niepodobno, żeby to były inne. I bym nie miał baterii. Moment. Jak jest w dwieście, dwieście sześćdziesiąt, dobra. Chłodzenie przychodzi tak. Dobrze mówię, czy źle? Mhm. Mamy dwieście czterdzieści. Tak jest to, ok. Mhm. Tu jest ta zaślepka od baterii, dobra. I ta bateria musi iść tak, tak i tak.
Dobra, to będzie to. Ok. To jest ta. Dobra. I teraz tak. Ej, zobaczcie, jak tu bateria. Prawie, zobacz, na tą szerokość jest idealna. Zobaczcie, ale, by, ale teraz tak, czy my jesteśmy w stanie, jak ja będę mieć, e, czy my tu dojdziemy z baterią? Ło, trochę daleko jest. Uu. Ale, no nie, nie, to musimy zrobić ją w ten sposób. Ok, zobaczcie, baterię mamy miód malina, kabeleczek, cyk. I teraz tutaj wchodzi, tu wchodzi w ogóle oryginalna bateria, to czyli zobaczcie, ta oryginalna jest, a jakby zrobić tak oryginalnie i zobaczcie, z zaczepem, ale byłoby elegancko. Yy, rozebrać tą obudowę tej baterii i wmontować ją w to oryginalnie. Tylko szkoda, szkoda tej baterii, bo ją, ją można by potem wykorzystać, bo taki projekt będę robił z N C sześć tysięcy i przydałaby się oryginalna, chyba że samą tą zaślepkę, jak ona się tu zdejmuje, ona się musi jakoś tak zdejmować, dobra. I teraz co? Tak, żeby to tu ładnie wyglądało wszystko. Zaślepka, żeby o, to tak nie raziło. Mm, mm, mm. Nie, chyba montujemy ją tutaj jakoś na stałe. I tyle, bo tej baterii trochę szkoda, zwłaszcza że będzie potrzebna na następny projekt. Dobra, i zrobi-, zrobimy chyba tak, że o, samą zaślepeczkę, bateryjka w to i ona musi być w takiej gdzieś pozycji, to sobie tutaj rozetnę, żeby nam kabelek starczył, nie? Dobra, temat baterii wyszedł naprawdę elegancko. No, tu, że się udało, że pasuje na tą odległość, to jest ogień. Dobra, robimy, robimy teraz do płyty, tylko tak, tu jest ten zatrzask. Tu jest ten zatrzask do baterii i on nam tu trochę komplikuje sprawę. Trochę nam tu, chociaż U S B jest troszeczkę wyżej. Ten zatrzask by nam tutaj dobrze aby był. Chociaż czy on jest taki mocno potrzebny, bo, bo tak, tą zaślepkę byśmy sobie zrobili tak, czy to coś trzyma? W ogóle nie, trzyma, tutaj jest coś. Nie, nie jest, bo jak bateria ma z drugiej strony. Dobra, to ten zatrzask, wiecie co? Nic nam nie, nie robi. A nie włożymy tutaj tej zaślepki od napędu, bo tu jest, tu jest ta, tu jest ten napęd, tak? I I on będzie włożony w tym miejscu za płytą. Tylko teraz tak, ja w tym napędzie muszę zrobić otwór na... Ja cię kręcę na... No przyda mi się H D M I, przydają mi się U S B-ki dwa, zwłaszcza że z tej strony tu jest tylko jeden. O, ale w tej zaślepce będę musiał szlifować. O ja. Uuu. No H D M I też bym zrobił dziurę, bo, bo se może podłączę, się ludzie zdziwili. N C osiem tysięcy z H D M I. No, hapek nawet nie widział. Dobra, nie ma co. To musi wylecieć, ale weźmy sobie to.